Cześć, siemanko, witajcie. Ostatnio tak sobie myślałem, że jest pewna grupa osób, którą najczęściej pomijam, do której też się zaliczam, składając polecane zestawy komputerowe, bo z reguły są to polecane zestawy komputerowe właśnie dla graczy, którym oczywiście też jak najbardziej jestem, ale też jestem filmowcem i fotografem i właśnie dzisiaj komputer w kwocie 5000 zł dla filmowca. Tak więc zapraszam. A no i wszyscy gracze nie uciekajcie, bo komputer będzie naprawdę fajny i też będzie można na nim spokojnie pograć. Tak więc jedziemy z odcineczkiem. No dobrze, tak więc startujemy tradycyjnie od procesora, natomiast jeszcze napomnę, że wszystkie linki i cały koszyk macie w opisie tego materiału, tak więc zachęcam Was i zapraszam. Dodatkowo organizuję dla Was wraz z partnerem kanału Giveaway'a, też link w opisie, gorąco zachęcam do sprawdzenia opisu, a teraz już lecimy do procesora. Postawiłem na jakże wydajny procesor, mianowicie i7 12700F. No i tutaj pod tym kątem dlaczego właśnie ta i7? Z tego tytułu, że mamy oczywiście procesor, który jest wydajny, ale ma on bardzo dużą ilość rdzeni i wątków, co się niewątpliwie przydaje podczas teraz najnowszych wersji odsłon Photoshopa czy Lightrooma, a większość właśnie fotografów korzysta z tych wcześniej wymienionych programów. No i dodatkowo nie mamy tutaj Integry, bo jest ona nam niepotrzebna z racji tego, że mamy fajną, wydajną kartę graficzną. No i też ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o zestaw komputerowy w kwocie 5000 zł dla fotografa, powiedzmy też filmowca, to Intel w pakiecie Adobe nadal działa często troszeczkę lepiej niż AMD. Poza tym no, w kwocie 1579 zł moglibyśmy mieć na promce na przykład Ryzena 7 5800X 3D, który to no, zdecydowanie lepiej będzie wypadał w grach, aniżeli właśnie w takich zastosowaniach bardziej profesjonalnych. Poza tym mamy tutaj też możliwość rozwoju, o wsadzenie nowszego procesora na przykład w przyszłości, bo oczywiście bazujemy na sokecie LGA 1700. Natomiast w tym wypadku mówimy o naprawdę wydajnej jednostce CPU na początek, która w zupełności Wam wystarczy. Oczywiście do tego płyta główna. Płyta główna szału nie robi, jest to jedna z bardziej podstawowych płyt głównych, ale sobie poradzi z naszą i7. Jest to Asus Prime B660M, a Wi-Fi DDR4. No i wziąłem tą płytę z tego tytułu właśnie, że posiada Wi-Fi i jest w niewygórowanej cenie. No, sekcja zasilania też nie jest jakaś Bóg wie jak dobra, ale za to jest w pełni chłodzona. Mamy niestety tylko jedno złącze M2, ale za to z shieldem. No i tak mówię, Wi-Fi tutaj wygrało, bo wielu z Was właśnie prosi o komputery z Wi-Fi i taki dla Was dzisiaj poskładałem, taką dzisiaj dla Was propozycję przygotowałem. Małe sprostowanie, mamy dwie M2, druga się ukryła właśnie tutaj. No gdzieś tam w trakcie przygotowania się do materiału po prostu mi to umknęło. Mamy też 4 złącza SATA, co się przyda do dysków, czy to talerzowych, czy to SSD. 3.0 na front, USB-C na front, to też jest jak najbardziej in plus. Natomiast jeżeli chodzi o panel wejść-wyjść, to mamy poza samym Wi-Fi 6 USB-ków, to też oczywiście było nie bez znaczenia, no bo wiemy, że fotografowie czy też filmowcy używają tych USB-ków bardzo dużo. Za 600 zł całkiem spoko płyta, może nie jakaś rewelacyjna, ale w zupełności wystarczająca. Pamięci. Tutaj potrzeba było dużo pamięci, więc postawiłem na Patrioty Viper Steel 3200 MHz CL16, naprawdę fajne pamiątki, ale w dwóch kościach po 16 GB, czyli mamy łącznie 32 GB pamięci operacyjnej, co jest moim zdaniem niezbędne właśnie w przypadku składania komputera dla takiego filmowca, czyli mocny procesor i dużo RAMu, bo jednak te programy z pakietu Adobe dość mocno użytkują właśnie zasoby pamięci RAM, sam doskonale wiem z autopsji. No i cóż więcej tu mówić, pamięci jakże znane, jakże lubiane, jakże popularne i często polecane przeze mnie, tak więc płynnie przechodzimy do kolejnego elementu, którym to będzie zasilacz. Velol 3700 W z tego tytułu, że 500 mogłaby być za słaba, minimalnie, albo na styk by była, więc nie ma sensu tutaj aż tak oszczędzać. Idealna była 600, ale aktualnie jej nie ma w sklepie, więc 700 za 300 zł też będzie naprawdę fajną propozycją. Poza tym zapas mocy zawsze się przydaje na rozbudowę w przyszłości, więc no za 300, nie oszukujmy się, to nie jest dużo jak za dobrej klasy zasilacz z certyfikatem 80 plus brąz. Lecimy do dysku. Dysk Lexara NM620, popularny, polecany, w zupełności wystarczający 500 GB. Z tego tytułu, że na większy nie starczyło, chcąc jednak wcisnąć tutaj i siódemkę. Gdybyśmy zeszli do i5, to jak najbardziej można by tutaj wsadzić jednoterowy dysk, no i też czymś innym można by poszaleć, ale tak jak mówię, jest to komputer dla filmowca, fotografa, a oni najczęściej bazują na dyskach zewnętrznych, stąd na system oraz podstawowe programy 500 GB wystarczy. Zawsze można dorzucić jakiś inny dysk w przyszłości. 185 zł, prawdziwa okazja, jak za 500 GB NVMe. A teraz przechodzimy do obudowy. I obudowę dla estety po części, bo jest to całkiem przewiewny MSI MagForce M100A, który ma aż 4 śmigiełka w standardzie oraz pomieści nam płyty w formacie micro ATX-owym oraz mini ITX-owym, czyli nasza płyta jak najbardziej się zmieści, bo nasza płyta właśnie jest w formacie micro ATX-owym. Idąc dalej co do tej obudowy, no to mamy mesh na froncie, mamy na górze też pofiltrowany cały ten top, mamy szkło, mamy piwnicę, mamy podświetlenie wentylatorów, więc esteci, fotografowie jak najbardziej będą się cieszyć. Jeżeli ktoś nie lubi, można oczywiście wyłączyć <laughs> albo po prostu nawet nie podłączać samego podświetlenia, bo to idzie osobnym kablem. No i 269 zł to jest naprawdę też dobra cena, jak za taką skrzyneczkę w niewygórowanym budżecie. Mam tu na myśli budżet na skrzynię, czyli na obudowę. Lecimy dalej do ostatniego elementu, którym będzie karta graficzna. Zdecydowanie najdroższy element całego zestawu. Natomiast niekoniecznie zły element. Z tego tytułu, że mamy RTX 3060, który to oczywiście w pakiecie Adobe też będzie grał nie bez znaczenia rolę, bo na przykład Premiere Pro, który korzysta z rdzeni CUDA, jak najbardziej przydadzą nam się te rdzenie, które posiada ta karta graficzna, stąd też wybór padł na Nvidia, a nie na Radeona. No i 1689 zł. Ja wiem, że można pewnie szukać promocji i znaleźć tą kartę jeszcze taniej, czego Wam oczywiście życzę, natomiast w tym wypadku na dzień nagrywania tego materiału ta karta kosztuje tyle, a nie inaczej. Nie chciało być, no i wyszło jak wyszło. RTX 3060, no mega popularna karta z naprawdę, naprawdę tutaj dużym portfolio, bo i sobie pogramy fajnie we wszystkie gry najnowsze i też fajnie porendrujemy wideo nawet w jakości 4K. Tak więc komputer bardzo wszechstronny, bardzo fajnie tutaj nastawiony na taki workflow, taką pracę właśnie z programami do obróbki zdjęć, wideo czy też grafiki. A teraz jeszcze przejdźmy na chwilę do koszyka. No i koszyk prezentuje się tak. Nie ma tutaj procesora, z tego tytułu, że on oczywiście był w innym sklepie. Natomiast nie przeszkadza nam to, bo finalnie komputer wyniósł 5099 zł, czyli to stówka trochę więcej, no to nie oszukujmy się, to nie jest chyba bariera być albo nie być względem tego peceta. Jeżeli komuś bardzo zależy, to oczywiście można wziąć słabszy zasilacz, ten 500 W, wtedy oszczędzamy około 90 zł i jesteśmy prawie na równi z kwotą 5000 zł. Można szukać oczywiście też tańszej karty na promocjach, na wyprzedażach, to będzie jeszcze, jeszcze taniej. Natomiast tak czy siak piszcie, co sądzicie o tym zestawie komputerowym właśnie dla fotografa, filmowca, czy jakiejś osoby, która zajmuje się kontentem kreatywnym w kwocie 5000 zł. Co byście wy wybrali, czy na przykład wzięlibyście laptopa, czy też peceta, czy Windows, czy na przykład OS X. Mam tu oczywiście na myśli MacBooki, bo za 5000 też jakiegoś tam bardzo podstawowego da się kupić. Jestem bardzo ciekaw, piszcie komentarze, wszystkie czytam, podebatujemy sobie też w sekcji komentarzy. Zostawiajcie łapy w górę, subskrypcję, aby dalej niosły się w świat moje materiały. Ja wam gorąco dziękuję za uwagę, no i tradycyjnie widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.